Siemanko, z tej strony SEBOL. Wczoraj, czyli dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku, była dziesiąta rocznica śmierci króla popu. Nie oszukujmy się, to był król popu Michaela Jacksona. Co mogę wam powiedzieć? Mimo iż ktoś jak mnie zna, to wie, że ja lubię takie klimaty lata osiemdziesiąte, sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, czyli taki, taki rock klasyczny, czyli typu, wiecie, Queen, yy, typu jakieś, jakieś, no wiecie, chodzi rock muzyka, blues, yy, Scorpions, takie, takie, wiecie, takie muzyka, rock i te sprawy, wiecie. To, to mimo, że jestem fanem takiej muzyki, to bardzo cenię sobie twórczość Jacksona Michaela. W swoim gatunku to był niekre-, niekwestionowany król. Jego przeboje brylowały na, królowały na listach przebojów. Przeboje typu y, y, Thriller, Bad, Smooth Criminal, Black or White, y, typu te takie, takie, te takie ballady na przykład Earth Song chyba się nazywa i You Are Not Alone. Piękny kawał historii muzycznej. Yy, yy. Wiecie, jak w ogóle dowiedziałem się, bo, bo jego, nie, powiem jeszcze tak, że jego albumy się sprzedają w milionowych nakładach. Naj, naj, najlepiej sprzedającym się był Thriller. Tam, tam każdy utwór to jest hit. Ale wiecie, jak się dowiedziałem o śmierci Jacksona w ogóle? Kiedyś spałem na łóżku i akurat przyszła do mnie mama, do łóżka podeszła. Ja jeszcze leżałem, bo to chyba sobota była bodajże.
To sobota mi się wydaje, bo to mam, mam, mama też w domu była z rana. Jeszcze jej nie było w pracy, to była sobota chyba. I mnie budzi i mówi, słyszysz, Michael Jackson nie żyje. Ja mówię, co ty gadasz? Mówię. Mówię, aż poszłem do telewizji zobaczyć, włączam jakiś program, bodajże T V N dwadzieścia cztery, to nie jest istotne w tym momencie, ale tak się włączył. I patrzę, Michael Jackson nie żyje. Król popu nie ży-, z-, zmarł. Co tam było z tym lekarzem? I jak to było? To, tego, tego to ja nie wiem, przecież tego nawet swego czasu to, to nawet ci ludzie od tej sprawy nie do końca wiedzieli. Wydaje mi się, że mógł coś zrobić, albo miało to jakiś cel, no nie wiem. To po pierwsze, więc w to nie wnikam. A w afery Michaela Jacksona też nie wnikam. Co robił? Z drugiej strony, ja w to do końca nie wierzę, bo nadmuchać to można, nadmuchać można, his-, na, znaczy fake newsa można podać wszędzie. Że mnie ktoś zgwałcił, że to, że to. Więc ja nie wierzę w to. A nawet jakby tak było, to, to mnie to nie interesuje, bo ja go oceniam jako, za muzykę go oceniam, za twórczość muzyczną, a nie za, za to, za jego prywatne życie. Tylko za muzykę. Trzymajcie się. I pozdrawiam was. Do zobaczenia. Pa, pa.